Cześć! Chciałem Wam dziś przedstawić zastosowanie maszyny parowej Verona. W tym przypadku mamy bardzo brudną podłogę w łazience. Spójrzcie, jak para poradzi sobie z tego typu zabrudzeniami. Najpierw większą szczotką czyścimy duże powierzchnie, a następnie zmieniamy na małą szczoteczkę i zaczynamy doczyszczać fugi. Po około minucie pracy tak prezentują się nasze płytki. Dla kontrastu tutaj mamy płytki przed oraz płytki po czyszczeniu. Verona to nie tylko czyszczenie powierzchni płaskich, ale również tak brudnych luster, jakie tutaj widzimy. Użyjemy troszkę pary dla lepszego zobrazowania zabrudzenia na tym lustrze. Zmieniamy końcówkę i zabieramy się za czyszczenie. Para i odkurzacz wykonują świetną pracę, nie pozostawiając żadnych smug na czyszczonej powierzchni. Dla potwierdzenia moich słów, tak samo jak przed chwilą, przeparujemy sobie lustro. Spójrzcie, że nie ma na nim żadnych smug, mas oraz zacieków. Do mycia tego lustra nie użyliśmy też żadnej chemii. Para świetnie dociera do różnych trudno dostępnych miejsc w toalecie. A wysoka temperatura, około 120 stopni, neutralizuje nam różnego rodzaju bakterie, które mogą znajdować się wewnątrz toalety. Wszyscy jesteśmy świadomi, że tego rodzaju usługi dezynfekcji oraz czyszczenia w najbliższym czasie będą się bardzo dobrze rozwijać. Jeśli jesteś zainteresowany otwarciem takiej mobilnej jednostki czyszczącej, zapraszam do kontaktu. Nasi specjaliści przedstawią Ci wszelkie niezbędne informacje, jak otworzyć oraz rozwinąć taki biznes.